Siemanko wszystkim, witam YouTube'a w moim kolejnym materiale. Dzisiaj będzie kilka motywów przewodnich materiału. Po pierwsze będziemy robić wyciskanie i myślę, że to będzie dzisiaj ostatni przystanek przed tegorocznym 200 kilo. Cel jest taki, żeby to 200 kilo poszło z najniższą wagą, jaką miałem. Będzie to super sprawa, jeśli się to uda zrobić. Drugi cel jest taki, że jeszcze nigdy nie zrobiłem 200 kilo na serię w cudzysłowie. W sensie nigdy na przykład nie zrobiłem więcej na 200 niż raz. Zbliżam się do tego już w tym roku. Mam nadzieję, że dzisiaj ten trening pójdzie dobrze. W ogóle dzisiaj mamy idealny dzień gymrata. Zjadłem fajny posiłek, pusta strefa na siłowni, która jest godzina 10. Na lajciku sobie zrobię trening. Wjeżdża sobie przedtreningówka świeża, KFD, jeszcze nie rozpakowana. Także będzie tutaj, wbiję ten pierwszy paznokieć. O, proszę bardzo. Także no jest naprawdę wymarzony dzień dzisiaj na trening. Jeszcze robimy klatę. No kurwa, czy może być lepiej? Jeszcze mamy miarkę, żeby będziemy dzisiaj sprawdzić pomiary. A jeszcze do tego wszystkiego pogadamy sobie dzisiaj o tym, ile mięśni zbudowałem przez swoje chyba już prawie 11 lat, na pewno ponad 10 lat stażu. Także co? Wrzucimy przedtreningówkę. Mamy wodę, mamy przedtreningóweczkę. Już te ostatnie tygodnie są takie, że lubię walnąć trochę mocniej. Była rano kawa, był energetyk i jeszcze wjeżdża PWR. Natomiast ogólnie no, w takich etapach, okresach treningu, kiedy jest ciężej faktycznie, szukamy miarki, ale chyba to będzie trzeba zrobić w 100% RAW. Ale mam w tym miarę już doświadczenie. Żyjemy. Kiedy ktoś się pyta, czy 7 gramów kreatyny, to nie za dużo. Nie, no wiecie. To czy ja tam sobie wezmę normalne przedtreningówki 2 czy 3 gramy więcej, to ma najmniejsze znaczenie. Dobra. Moja aktualna waga 91 kg około, na czczo. Ostatnio, no kurde, jem dużo. Przekraczam. Jeśli widzieliście film z dnia jedzenia, tam jadłem 3500 kalorii. No i staram się to 3500 tysiąca trzymać, ale powiem wam, że mam taki apetyt. Zresztą 3500 tysiąca dla osób często trenujących No wiecie, że to można spokojnie w dwóch posiłkach zrobić, nie? Mam też długie dni, dużo pracuję. Nagrywanie, montowanie, współpraca online, podopieczni, treningi. Dzieje się ogólnie, mam długie te dni. Przez co oczywiście no, mam kiedy jeść. No i czasami jem więcej, więc ta waga też no, gdzieś tam idzie docelowo w górę. A z drugiej strony mam teraz taki poziom tkanki tłuszczowej, gdzie jest fajnie, przynajmniej tak było wczoraj. Dzisiaj w aparacie może będzie inaczej, ale jest fajnie. Jest ta sylwetka taka nabita, atletyczna, ale to jest właśnie taki poziom tkanki tłuszczowej, kiedy ja jestem zajebiście predysponowany do tego, żeby dźwigać. Jak jestem takie 85-86 kg, trochę ta siła leci, czuję się tak topornie na tych stawach, nadgarstkach. Nie ma tego takiego jebnięcia. Teraz jak właśnie zgarniam sztangę, hantle ciężkie, czuję się swobodnie. I to jest właśnie taki BF, jak jest teraz, jest dla mnie taki najfajniejszy do dźwigania i czuję, że właśnie na tym jeszcze mogę się rozwinąć. Dzisiaj 170 będziemy robić na serię, przynajmniej taki jest plan, więc polecimy czerwonymi. 25. Rejko. Kurwa, tą ławkę tak dali tu. Trzeba się przekopać. Tak, daję odwrotnie niż się powinno, ale akurat nie specjalnie się tym przejmuję. Druga 25. No i dobra, pogadajmy sobie o tym, jak to jest z tym potencjałem i ile można zbudować. Mamy kilka tych wzorów. Zaraz sprawdzimy. Kiedyś to trzeba było liczyć, bo ja kiedyś dawno temu, może starzy widzowie pamiętają, że ja taki film robiłem, ile można zbudować mięśni naturalnie. Wtedy trzeba było to liczyć. A teraz wchodzimy sobie na ChatGPT. ChatGPT i podamy moje dane. Kurczę, obstawmy, że mam między 12-13% tkanki tłuszczowej. Tak bym sobie dał. Pokażę Wam po treningu, jak moja sylwetka wygląda. Waga 91. Waga 91. Dajmy 13% tkanki tłuszczowej. 179 cm wzrost. Jakie mam FFMI? Tylko nie mówcie nikomu, że mam 179, tylko 1,80 m jak coś. No ale tak naprawdę mam 179, natomiast dodaję sobie zawsze, żeby... Wiecie, 180 cm jest mężczyzna, tak mówią. ChatGPT. Zrobimy serię, zaraz wam powiem. Ponad 25 to już jest warning, że ktoś może walić.
O, nawet dosyć fajnie się czuję dzisiaj. Okej, fat 24,72. Twój FFMI wynosi około 24,7. To bardzo dobry wynik, blisko górnej granicy dla naturalnych kulturystów, około 25. Dużo, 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 dużo. No ale umówmy się. Czy ja jeszcze coś zbuduję po 11 latach treningu? Nie wiem. Mam czasami takie momenty, że wydaje mi się, że nic się nie zmienia z takich masnych redukcji. Czasami znowu mam momenty, że kurde, jednak ta sylwetka jest lepsza. Na pewno moje nogi mogą być trochę większe i tu jestem pewien, że ten potencjał jeszcze jest. No ale mało osób, wydaje mi się, ćwiczy tak, z takim zapałem i zaangażowaniem 11 lat, nie? Dla porównania zaraz powiem Wam ciekawostkę, ile ogólnie, jak wyglądała moja sylwetka, ile ważyłem na starcie swojej przygody z siłownią, jak wyglądałem i ile mięśni zbudowałem przez ten czas, bo na to też są różne wzory. Dołożymy, a na razie damy normalnie. Damy po żółtym. Jak tak dalej pójdzie, to cały film na jedno ujęcie nagramy bez cięcia. Będę miał mniej roboty. W aparacie chyba może być ujęcie maksymalnie na pół godziny. Ale też nie chcę, żeby te filmy były aż takie długie. Nigdy się nie bawiłem w jakieś specjalne algorytmy, co najlepiej się działa, co najlepiej sprawdza, jaki długi czas tych filmów. Ile wyjdzie, tyle wyjdzie. Dobra, setka. 130 wrzucimy. Pamiętam, jak nagrywaliśmy vlogi na masie, jak ważyłem 102 i 212,5 wycisnąłem, to ta setka to nie ważyła nic. W sensie no, na rękach to wiosłowanie, jak robiłem 100 kilo, to po prostu nie do wiary aż, nie? Jak ta waga zmienia takie odniesienie co do siły. No niewiarygodne. Teraz jest trochę inaczej, wiadomo. Ale teraz ambicją, talentem i mięśniami nadrabiam. Natomiast tak jak powiedziałem też na początku, W tym poziomie tłuszczu już czuję się dobrze. Jak ważyłem takie 86,5, 87 pod koniec redukcji teraz w listopadzie, to tak topornie, serio, że ten naprawdę ten potencjał do dźwigania był mniejszy, no ale sylwetka, wiadomo, była lepsza. Ok. O czym warto powiedzieć dalej? Mamy kilku panów, którzy nam, porobiłem sobie screeny nawet z mojego poprzedniego filmu, który tam wrzucałem z 6-7 lat temu. To było niedaleko po zawodach właśnie WNBF. Jest kilku panów. Pan McDonald, który nam podpowiada, w zależności od naszego stażu na siłowni, jaki mamy potencjał budowania mięśni w skali roku. W pierwszym roku możemy zrobić od 9 do 12 kg. W każdym kolejnym roku już możemy zrobić połowę mniej, według pana McDonalda. Czyli w drugim roku między 4,5 a 6 kg, w trzecim roku między 2 a 3 kg. I czwarty rok to jest od 1 do 1,5 kg masy ciała. Więc widzicie, że przez te powiedzmy 5 pierwszych lat mamy największe możliwości do budowania, nie? Więc abyśmy to uśredniali, w pierwszym roku budujemy 10 kg, w drugim roku 5 kg, w trzecim roku powiedzmy tam 2 kg, mamy 17. Przez 4 lata jesteśmy w stanie zbudować 18 kg masy mięśniowej. Rozumiem, po pierwszych 6 latach jesteśmy w stanie zbudować 20 kg masy mięśniowej. Są też inni panowie, na przykład pan Aragorn mówi, że osoba początkująca jest w stanie uzyskać do 1,5% w ciągu miesiąca, zwiększyć o 1,5% całkowitą masę mięśniową w ciągu właśnie miesiąca. Średnio zaawansowana tam od 0,5 do 1% i zaawansowany od 0,25 do 0,5%. Ogólnie jakbyśmy to przeliczyli z czasem, to i tak wychodzą nam podobne wartości. Między 18, przez te pierwsze 5 lat, między 18 tam a 22 kg mięśni jesteśmy w stanie zbudować. 5 lat. 5 lat rzetelnych, regularnych treningów i warto też powiedzieć o tym, że chodzi o budowanie, więc te redukcje też, wiecie jak jest. Redukcje też, na przykład jeśli ktoś przez półtorej roku tylko redukował, bo gdzieś tam zaczynał z bardzo dużego procentu tkanki tłuszczowej, no to też nie możemy powiedzieć, że to jest taki realny staż przeprowadzony na budowanie masy mięśniowej. Kto ćwiczył mega rzetelnie przez 5 lat, no na pewno nieprzeciętny zjadacz chleba, który chodzi na siłownię. Dobra. Czy 20 kilo da się zbudować w 5 lat? Zaraz zobaczymy. Zaraz rozważymy. Póki co 130.
Dobra. Najlepiej by było dać takie 160, a może 150 damy na razie? 150. Zaraz Wam pokażę sylwetkę, jaką ja miałem, jak zaczynałem ćwiczyć. Zaczynałem, w sensie w zasadzie dochodziłem wtedy tak z 2 miesiące na siłownię, a kolejno taki już prawdziwy staż miałem w liceum. Zróbmy sobie cięcie. Krótki przerywnik w ciągu materiału. Jeśli chciałbyś zoptymalizować swoją przygodę z siłownią, jeśli w jakiś sposób utożsamiasz się z tym, co przekazuję w filmach, jeśli chciałbyś wejść na wyższy poziom treningowy, to zapraszam oczywiście na moją stronę sebastiansuder.pl. Tam masz możliwość nawiązania współpracy trenerskiej ze mną, zakupu planu treningowego oraz diety. Przemiany oczywiście moich podopiecznych tutaj się na pewno pojawią. Różne posiłki, które oferuję w jadłospisach, tutaj też będziesz w stanie zobaczyć. Tak więc jeśli chcesz wejść na wyższy poziom treningowy, to sebastiansuder.pl, zapraszam, a tymczasem lecimy dalej. Dobra, znalazłem, tu mam takie dwa najpopularniejsze zdjęcia. Tego tak pewnie nie będzie widać. No tu ważyłem gdzieś w okolicach 60 kilo. A tutaj ważyłem już tak gdzieś, myślę, w okolicach 62, 60, nie pamiętam tak w 100% dokładnie tych wag, ale tu było na pewno około 60 kilo. Tutaj już coś tam liznąłem siłowni, to był taki pierwszy etap. Tutaj jakby ćwiczyłem gdzieś tak bardzo nieregularnie, no takie pierwsze razy treningowe. Potem w liceum zacząłem. Myślę, że możemy sobie w ramach jakby filmu powiedzieć, że powiedzmy wyciągniemy średnią 63 kilo ważyłem, jak zaczynałem. Więc praktycznie no do teraz, tam byłem szczupły, teraz pewnie mam trochę więcej tkanki tłuszczowej. No myślę, że z 25 kilo mięśni. Tak bym to mniej więcej określił. Tak mniej więcej, no bo to musiałbym wtedy mieć takie dokładne pomiary. 63, 73, 83, 88, jakbym zszedł teraz do ten, no myślę, że czekaj, 63, tak, no 25 kilo, nie? Tak bym to określił. Przez 11 lat. U mnie też to wygląda trochę inaczej, bo ja byłem turbodrobny i u mnie ten mięsień inaczej wygląda. Mam chude kości, w miarę chude, no. Raczej nie byłem nigdy taki, wiecie, mocno kościsty, szeroki. U mnie to się ulepiło wszystko dosyć ten, że ten efekt jest taki wizualny, dobry. 150.
No już trochę cięższa. 160 na 1 myślę, no i jedziemy 170. Zbliżamy się do moich rekordowych ciężarów. Jak widzicie, mamy 170 kg na sztandze założone. Fajnie by było z tym kilka powtórzeń zrobić. No jak na moją wagę, czyli właśnie 91 kg, no myślę, że to będzie bardzo zadowalający wynik. Ostatni przystanek przed tegorocznym 200 kg na klatę. Jak się to dzisiaj powiedzie, to będę spokojny. Królewskie ćwiczenie, przynajmniej dla mnie. Ho, ho. Czwarte ważyło, no ale poradziliśmy sobie. 170 na 4. Myślę, że magiczne 200 kg będzie odblokowane niebawem. 170 na 4 to czwarte było jakby zrobione głównie po to, bo nagrywamy i trochę mnie podniosło. To 3 by było rozsądniejsze. Poszło, poszło. Udało mi się podołać temu czwartemu powtórzeniu, no ale gdzieś tam troszeczkę emocje wzięły górę. Gdzieś tam na 5 liczyłem, że to siądzie. Natomiast czwórki jestem zadowolony, bo to jest pierwszy raz w tym sezonie, kiedy zrobiłem 170 na 4. Wcześniej robiłem 3 powtórzenia. Myślę, że jebnę 200 teraz. U mnie jest mocny ten przelicznik tego powtórzenia, jakby stosunek, ile robię w serii do tego jednego powtórzenia maksymalnego. U mnie zawsze to działało dobrze. W sensie z kalkulatora by mi nie wyszło, że powinienem 200 podnieść, a wiem, że 170 na 4 powinno mi już dwie paczki dać, ale to nie dzisiaj. To jeszcze nie dzisiaj. Z tym jeszcze poczekamy. Tak czy inaczej jestem zadowolony. No, czy czerwone jak tutaj już są, to jest forma dobra już do wyciskania. Także tylko się cieszyć. Zaraz zobaczycie jeszcze inne ćwiczenia. Pogadamy sobie, a ja chwila przerwy i lecimy kolejne serie. 3 serie wyciskania są. Myślę, że to będzie 4-3-3. Tak obstawiam dzisiaj. No i mamy następne ruchy. Dzisiaj mamy trening push. Rzadko, rzadko robię takie treningi, w ogóle teraz 6 razy w tygodniu. Nie mówiłem chyba o tym w żadnym vlogu, chyba że coś tam się wcześniej pojawi. To, że robię trening 6 razy w tygodniu, to też nie znaczy, że ja mam z tego jakąś turbo objętość, nie? Jest duża przy moim stażu, ale to też nie jest tak, że ja po prostu to bardziej rozdzielam, nie? Że mam dużą częstotliwość, krótsze są te sesje treningowe, natomiast mogę sobie pozwolić na to, bo praktycznie jestem codziennie na siłowni, żeby robić te treningi częściej, nie?
I jest ten performance jest lepszy, no. Jest po prostu lepszy, jak robicie te treningi na świeżo. Więc mam push, pull, nogi, góra, nogi, góra. Tak mam to podzielone w tej chwili. Więc po dniu regeneracji mam te treningi push, pull, kiedy mam większą objętość na daną partię, bo jestem bardziej świeży, potem jest luźniej. No ale to są, wiecie, 4-5 ćwiczeń. Więc to nie jest tak, że tu się dzieje, ja mam jakieś kurczę po 50 serii, bo to nie tak działa. Chodzi o to, że jak ja jestem świeży i mam więcej ćwiczeń w tygodniu przez większą częstotliwość, w którym jestem świeży, to po prostu moje zdolności do tych ćwiczeń są większe, nie? To jest tak, jakbym miał wam powiedzieć, że powiedzmy macie w tygodniu na klatę wyciskanie leżąc, hantle płasko, dipy i powiedzmy no nawet te trzy ćwiczenia, nie? I na przykład macie dzień, kiedy robicie je wszystkie trzy na raz, no to wiadomo, że z każdym następnym ćwiczeniem, każdą następną serią będziecie w nich mniej efektywni. Ale jeśli rozbijecie sobie te trzy ćwiczenia, gdzie każde z tych ćwiczeń będziecie robić jako pierwsze, przez jakby uwzględniając to, że trenujecie częściej i macie większą częstotliwość trenowania tej klatki, ale wchodzicie na świeżo w każdego z tych ćwiczeń, no to wiadomo, że zdolności do siły będą dużo większe, nie? Więc ja to mam rozbite na 6 dni treningowych. Fajnie się tak ćwiczy, no tylko, że trzeba faktycznie mieć na to czas, nie? No w większości osób no to pewnie 3-4 dni wchodzą w grę. Hantle skos dodatni i pokażę Wam najlepsze możliwe zastosowanie glute bridge'a, czyli popularnego ćwiczenia dla kobiet. Tutaj nam się to przyda, bo mamy właśnie skos. Także spokojnie sobie zgarniamy 5-5. Mamy. No i teraz, żeby się nie męczyć, nie prosić o asekurację. Hop! I mamy. 10 razy. Nawet nie wiem, czy to nie jest mój jeden z lepszych wyników tu. 55 na 10. Dobra, trzecie ćwiczonko już trochę prostsze. Szczerze Wam powiem, że przydałyby się tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć jakieś nowe maszyny. O kurczę, już tego hammera tu cisnę tak długo. Nieraz już został wymaksowany.
Słuchajcie, przedostatnie. No zobaczycie na maszynie, to nie jest taki częsty widok, ale już walę sobie te barki na tej maszynie. Spoko ogólnie maszyna, liczy powtórzenia w ogóle, ile się zrobi. Trochę dla odciążenia, trochę już jestem za bardzo po tym skosie i hammerze wymęczony, żeby robić hantle siedząc. No OHP w ogóle nie ma szans. Na maszynie Smitha jest problem taki, że są te maszyny dwie na tej siłowni. Robi ktoś na tej maszynie, nie chce mi się na tą maszynę czekać, więc robię po prostu na maszynie. Jak ją skończę, przejdę, że tak powiem, no to będę się zastanawiał, co dalej. Oczywiście to nie jest moje jedyne ćwiczenie na wyciskanie nad głowę w tygodniu, bo robię jeszcze OHP właśnie. Natomiast wrzucam sobie tą maszynkę, 3 serie po około 8-10 razy, dlatego żeby jednak te barki troszkę zaangażować bardziej, bo no same nie urosną. Dyszka. 1, 2 w zapasie. Czyli tak jak zazwyczaj chcę. 9, ale pierwszego nie liczył chyba. 25 sekund pracy. Kurwa, jak to szybko leci. W trakcie serii nie leci tak szybko. Dobra, to się nie ma co bardziej rozwodzić, więc zobaczycie jeszcze kolejne ćwiczenie. Dobra, finisher. Jak widzicie, 5 ćwiczeń. Więc to tak wygląda, te 6 treningów w tygodniu. Mamy Francuza. Zmieniłem sobie na skos. Jak widzicie, głowę mam dosyć wysoko, żeby ławka mi nie ograniczała tego, gdzie może posunąć się sztanga. Dobra. Lekki zapas został. No i tak to wygląda. Wszystkiego po 3 serie robię, bo chyba o tym nie wspominałem jeszcze. Wszystko jest po 3 serie. Teraz będzie dobre ujęcie, bo już weszło wszędzie. Bary, klata, no łapy nie, ale triko, plec.
Chyba jest. Chyba nie ma na co narzekać. Także co? Kilka podsumowań tego filmu. Ilość masy mięśniowej, jaką możemy zbudować, mniej więcej sobie powiedzieliśmy. Oczywiście wszystko wiecie, w luźnej formie treningowej, jakbyśmy to liczyli na kalkulatorach turbo dokładnie, to uważam, że nie ma sensu, bo to i tak jest tylko jakaś tam podpowiedź. Każdy z nas jest indywidualną jednostką i szczerze mówiąc, można gdzieś tam domniemać, na ile daleko nam się uda zajść. Natomiast pamiętajcie, że to buduje jakąś taką ścianę, a każdy z nas powinien dążyć do tego, żeby przeskoczyć tą ścianę i po prostu robić jak najlepszą robotę, żeby stworzyć jak najlepszą wersję swojej sylwetki i siły. Ja się o tych rzeczach, które wam przedstawiłem, dowiedziałem, jak już ćwiczyłem z 6 czy 7 lat. Nie zawracałem sobie wcześniej głowy tym, ile mi się udało osiągnąć. Wiadomo, że te pierwsze momenty gdzieś tam styczności z siłownią, codziennie patrzymy, czekamy, czy urosło, czy nie. A propos, czy urosło, patrzcie się, co mam. Jest miarka. I będzie od razu konkurs dla Was. Konkurs będzie taki, że ja dzisiaj zmierzę i nagram. Widzicie włosy, widzicie podkoszulek, w jakim jestem, więc będzie to wiarygodne. Ja dzisiaj zmierzę i sprawdzę. Wy będziecie mieć cięcie i osoba, która zgadnie, ile jest w łapie w komentarzu, dostaje ode mnie kreatynę z KFD. My tutaj nagramy, a wy będziecie mieć cięcie. No ale kończąc wątek tego początkującego momentu przygody z siłownią, wiadomo, na początku sprawdzamy, patrzymy, mierzymy się, czy wyszło, czy coś się zbudowało. Jak już polubicie ten proces treningowy, to już będziecie się bardziej skupiać na tym, żeby robić robotę na treningu, a efekty same będą przychodzić. No i tak to kończymy. Nie wiem, w jakim filmie się będziemy widzieć następnie, ale pamiętajcie oczywiście o konkursie. Pamiętajcie o kod rabatowy KFD, najsilniejsza ława oczywiście, jak użyjecie kodu SUDER. Dla osób chętnych do współpracy zapraszam na stronę do siebie sebastiansuder.pl. No i widzimy się w następnym filmie. Pozdro.